Czwartek i raniuszki. Dzisiaj w Raniuszkach pozdrawiamy wszystkie Irenki, dlatego że słowem na dzisiaj jest EIRENE. EIRENE znaczy pokój, więc wszystkie panie noszące to imię życzymy wam też tego pokoju, ale do rzeczy, do naszego raniuszkowego wyzwania. Pokój, 90 kilka razy pada to słowo w Nowym Testamencie, ale Jezus też mówi o pokoju, że prawdziwego pokoju świat dać nie może, bo on go nie zna. Dlatego, żeby nie być gołosłownym, jedna z kanadyjskich gazet wyliczyła, że od 3600 roku przed Chrystusem do dzisiaj było tylko niecałe 300 dni pokoju. Pozostałe dni to wojny i dobrze wiemy, że w tych wojnach przecież ginęło na przestrzeni tych tysiącleci miliony ludzkich istnień. Dlatego wyzwania adwentowe na dzisiaj, stańmy się dzisiaj narzędziem pokoju. Po prostu pomódl się o pokój. Pokój w twojej rodzinie, pokój w Polsce, pokój na świecie.